Daj suba, nie bądź lama. Tup, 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 tup. Ostra panda. Uuu, nie jest na żółto. Żeby być na live, trzeba być żółtym. O, ta biedna kotku depta. Dokładnie, nie bądź lama. Uuu. Rrrr, o, nie mogę. Wczoraj się dzięki wam nauczyłam, że słowo slay wcale nie jest takie złe. No nie, szkoda, że nie można wejść na czyjś profil i otworzyć konkretnie od danej osoby. A nie, trzeba szukać i szukać i szukać. A jak nie można znaleźć, to już lipa. Chodźcie szybko do mnie, kochani, bo tu jest, nie ma żółtego. Nie ma żółtego. Wyglądam jak jakaś głupia. O nie, super Emilika, jesteśmy we dwójkę. Dziwnie wyglądamy. O, jest kolejna, dobrze, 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 dobrze. Zwierzaczku, chodź do mnie. Czemu on tak stoi tam, ten zwierzak? Ma być ze mną żółty. Halo, co jest? Ej, wydaje mi się, czy przypadkiem Aneta Weronika nie ma teraz y, tego live'a? Nie ma i chyba wyszło mi na inny serwer. Po prostu. Kurczę, tak blisko, a tak daleko, co nie? Bo ona jest chyba w chacie, ale nie w tej, zdecydowanie nie. Kurczę, kurczę, chodź, wbijamy na jej chatę. Ale ma syf! Polcia Stitch, otwieram twój prezent. Dziękuję bardzo za... Co to jest? Są ze sklepu? Z pakietu? Nie no, dam ten, bo naprawdę mi się nie podoba. <coughs> Chyba za każdym razem to wybieram. Ten jest najgorszy. <coughs> Okej. Przepraszam, bo się zakrztusiłam. <coughs> Dobra, mamy tutaj... A! <coughs> Nie mogę! <coughs> O nie, okej, bo mi, przepraszam, zaczęłam się dusić i napijam się wody i mi woda nosem poszła. Myślałam naprawdę, że jest źle, jestem sama w domu, okej, okej, żyję. Uuu, jest tutaj, jest tutaj Zbane, to jest mój wspierający. Oni tam, jest, patrzcie, żółci są moi. Przejmijmy jej chatę. Słuchajcie, przejmujemy chatę y, Andziki. Niech ona się zastanawia, co tam żółci ludzie robią, right? Patrzcie, jak oni tutaj sztywno stoją. Ludzie, tańczcie. Tańczcie. Adasiek Amy. Dziękuję bardzo za prezent. Za... Czy to nie są z pakietu? A tak!
Karin Scarlett. dwadzieścia złotych.
Chód.
O co chodzi z tymi zoltymi ubraniami? I życzę mileż wieczoru, i przepraszam za brak polskich znaków, ale nie posiadam ich.
Więc bardzo dziękuję. O co chodzi z żółtymi? No, żeby ludzie się pytali. <laughs> O to chodzi. Osoby, które są na live, wiedzą, że przebieramy się teraz na żółto, tylko się przebierają na żółto, a reszta, co nie jest na moim live, ma takie o co chodzi? I to jest cel bycia na żółto. Dajagi czy Agina? O, Lasarna. Słuchajcie, przejmujemy wszyscy, wchodźcie na ten, na serwery do Andzika. Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych. Co?
Gal Anonim.
O.
jeden złoty. Zachęcam do zgłoszenia live Aneta Weronika restreamuje cię.
Uuu, ogląda mnie? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Aneta, nie ruszaj się. Nie wiem, co ona mówi. A, bo ja mam wyciszony ten. Co tam gada?
Okej. Dobra, dobra. Cześć! Jakbym miała kamerkę, to bym ci pomachała! Dobra, zrobiliśmy jej uśmiech na twarzy, super. Za to dodaję pół godziny nam live'a, bo została nam godzinka, kochani.
Też, nawzajem, pa!
O! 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 Napiszę coś. Spontanicznie. Czekajcie. Napisałam spontanicznie. A jestem za drzewo, oni nie widzą, że ja to jestem! Jestem tutaj! Jestem na jej live'ie! Omega, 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 omega. Piszę ten, kody. Co ja, o, wiecie co ja zrobiłem? B S Elixir. E, taki wróżkowy chyba, czy jaki tam mogę? Ten, Dark Frairy. Dobra, ja sobie go wypiję. Mam go mało w sumie, ale dobra, wypiję go. I będę małą wróżką. Dalej. Jaka jestem malutka. Szkoda, że nie mogę latać wyżej, tylko tak koło stóp. Łatwo by mi było zdeptać. Lasarna, co? Subskrybuj, nie bądź lama, wszyscy na live. Dokładnie, dokładnie. Oni w sumie są na live, tylko yy, innym. No wiem, ale wiesz co, ja też tak często mam. Jak cokolwiek robię, to zasłaniają mnie. Patrz, widzisz, już mnie zasłonili. Więc to jest normalne. Tylko teraz ta dowaliła takie długie. Jakby się Aneta ruszyła, to by nie była zasłonięta. Ja jak czasem chcę coś pokazać, to po prostu uciekam i chodzę i mm, tak wiecie, po lewo, prawo, lewo, prawo, żeby było mnie widać. A, otwiera prezy, a ja tutaj się wróżką zrobiłam. Nie zasłaniaj jej, Aniła. Mnie zasłaniacie też trochę, ale tam bardziej mu się łepek trochę wychyla, jakby nie patrzeć. Ej, a może zrobimy tak, że jej coś wyślemy. Co możemy jej wysłać? Nic specjalnego. Co możemy jej wysłać? Tak, żeby zwróciła na nas uwagę. O, rajstopy jej dam. <laughs> Ja ich mam dużo. Czekaj, czekajcie. O. Tańcz z nami. X D. Dobra, wysłałam. I tańczmy. Tańczmy, żeby ona spojrzy i a my o. Tańczcie, chodźcie kochani. Tańczcie, proszę, tańczcie. Tańczcie, tańczcie szybko, żeby nie było przypału, bo ja powiedziałam tańczmy. A nie, że tylko ja. Szybko, help, help. No proszę. Nie potkę, da mi normalnie rajstopy. <laughs> Proszę, tańczcie ze mną. O, odsłoniliście wreszcie ją. Tańczyć szybko, żeby nie było. Wiecie, żeby nie było przypału, że ona się odwróci, a my, a tylko ja tańczę i napisałam tańczymy. O! Tańczy? A czemu ja nie tańczę? Czemu ja uciekłam? Tańcz, Lasarna, tańcz, bo ty jesteś narzekaczką. Tańcz! Szybko, bo przypał! Tańcz. Aaaa!
To czekaj, to taki taniec jak ona. Czekajcie. Jaki to jest taniec? Tańczymy jak ona. O, to jest ten? Dobra. Twins! Prawie. Beztroski taniec Fortnite. Uuu! Szybko, szybko, szybko. A reszta, patrz. Moi widzowie tańczą. Twoi widzowie stoją. Którzy są lepsi? O nie, czekajcie, ruszyła się. Ola Kwas. Kto jest super? <laughs> No zobacz, twoi tylko stoją. No dobra, oglądaj. O, dobra, dobra. Tańczą, też tańczą. Chciałabym zobaczyć, jak ten łysy tańczy. <laughs> Możecie odpalić dwa live'y. Ja nie mogę, bo ja nie mam, ja mam tylko jeden komputer. Więc jak ja bym wyszła, to bym się zasłoniła. Potem jak skończę tego live'a, to y, otworzę sobie. Tak więc, y, no. Uuu! Dobra, tańczymy. Ale serio, chcę zobaczyć, jak oni tańczą. Tacy, wiecie, zawsze na każdej imprezie jest ktoś, kto podpiera ściany. Tak. Dokładnie, tak podpieracze zawsze są tacy. Ale wiecie co, wydaje mi się, że zawsze ci, co podpierają ściany, to są ci najstarsi. Ona pewnie teraz dalej otwiera prezenty, a ja tutaj tańczę się wykibuję. Tańczyć, a nie stać. To są, widzicie. Ale w sumie ten łysy jest trochę żółty, nie? Może on jest taką ukrytą sarenką. Jak myślicie? Ja wiem, że to jest cosplay, coś tam, coś tam, ale no zobaczcie, lisek się zaczął ruszać, bo on ciągle był taki zlagowany, a teraz też na się cieszy. Wreszcie. O, tańczy! Mamy go! Ale wiesz co? To nie jest ten taniec w ogóle. Widzę, że to jest taki jeden cool dzieciak, który ma takie... Ja zatańczę inaczej. Ja mam taki... O, tańczę! Rozkręca imprezę u ciebie w domu. Widzisz? Jest! Łysy nawet tańczy. Rozkręciłam twoich widzów. Chyba. Nie wiem, co ty tam gadasz do nich. Może też powiedziałaś. Tańczcie. Jest Aneta. Ej, ej, kto? Jest Aneta, jest impreza? Przepraszam bardzo. Kto rozkręcił imprezę? Kto rozkręcił imprezę? Czy Aneta powiedziała, ej, ludzie, jesteście u mnie w domu, tańczmy? Czy weszła, czy Lasarna przyszła, wbiła na chatę i powiedziała, a, e, ten, <laughs> Aneta, tańcz i wysłała jej, no kto? Kto tu rozkręca? To była Lasarna, jest impreza. Hej. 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 Sokoły. Omijajcie góry, lasy, doły. Tańczy, niech wszyscy tu tańczą. Ona jedyna stoi. Nawet łysy tańczy, a ona stoi. No i to jest impreza, ludzie. U, u. O, tu jakaś kolejna przyszła. Tiara. Uuu, tańcz nami, tańcz nami, tańcz. A ty co, podałaś się? Zmęczyłaś się? My tak możemy do rana, Ola Kwas. My tak możemy do rana. Tańcz, tańcz, kiedy inni tańczą. Pi, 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 soczki z pomarańczą. Ale chociaż oni tańczą. Rozruszałam nawet łysego z tym Adamem. Jest dobrze. A tu jak się dobrze... Patrzcie, jak się ten, ten Yeti rozgościł. Widzieliście? Patrzcie.
On się świetnie bawi. Ten... Zobacz, ja sobie spaceruję. Co jest? Like, what? A ty, Nawirewa, co ci się stało? Czemu nie tańczysz? A czy ten kot jest spasiony? Tak trochę wyglądał. Kurą chyba jesteś. A ja bardziej kaczką. Albo nie wiem. Ale zobaczcie, żółte zwierzątko mam i ono mega cute wygląda. O co ty mi tam robisz? Czekaj, odsunę się troszeczkę, bo niezręcznie się poczułam.